Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Hogaty, a dzisiaj po dwóch kolejnych miesiącach wracamy sobie do Farming and Friends. Także jeżeli wiecie, co się zmieniło w ciągu tych ostatnich dwóch miesięcy, dajcie znać w komentarzu pod filmem, a dzisiaj sprzedamy w końcu wyczekiwane ziemniaki. dwa tysiące osiemset cena jest, jest taki mocniejszy kolor zielony, więc wydaje mi się, że to może być cena, która nas interesuje. Ja sobie chwilę tutaj poczekałem na tę cenę, ale boję się, że wiecie, że będzie tylko gorsza, jeżeli bym miał czekać dłużej. Kurczę, ja nie mogę na to dobrze najechać, czekajcie. Nie mogę na to najechać, no ja chcę sprzedać po tej cenie. Wjedź w ten punkt, no. Dobra, to będzie siedemset jeden tysięcy zarobione za dwieście pięćdziesiąt ziemniaków. Czy to jest dobra cena? No wydaje mi się, że jest okej. No to, to nie jest milion jak za jakieś butelki czekoladowego mleka, ale, ale dalej to jest coś, nie? Więc jak na takie najdroższe rzeczy, to, to chyba spoko i że dwieście pięćdziesiąt tego mamy. Musimy w ogóle kupić sobie jakieś jeszcze nasionka i później się tym wszystkim zająć, także to usuwamy, e, to urządzenie, niech nam stąd zjedzie, bo nie jest to nam w tym momencie potrzebne. Ja tylko przypomnę też, że jeżeli odcinek wam się spodoba, zostawcie łapę, suba, komentarz, wpadnijcie na G dwa Instagram, Discord, wszystkie linki macie jak zwykle w opisie pod filmem. Czemu jesteście kurczaki niezadowolone? No macie żarcie, wyczyściłem wam kuwetę i powinno być wszystko chyba w porządku. Ty, czemu ta kura jest taka zdenerwowana na tym wybiegu chodzi? Że mają duży kurnik, ich nie jest za dużo przecież, a i nic takiego, no nie powinny być zirytowane jakieś. Dobra, to teraz tak, do sklepu trzeba zakupić właśnie jakieś ziemniaczki do posadzenia. No i później zobaczymy, jak to wyjdzie, co będziemy robić. Na pewno chciałbym te ciastka porobić, to jest, to jest ta rzecz, która będzie nam potrzebna. Do ciastek co było potrzebne? Mleko, jajka i coś jeszcze. A w-, no właśnie, a my wheata nie powinniśmy zrobić? Jest taka szansa, powiem wam. I to tak, co byśmy sobie wzięli? Potato, potato. Czekajcie, pięćdziesiąt seedsów kosztowało sto dwadzieścia tysięcy. Okej, to jak mi się to opłaca? <laughs> Czekajcie, czekajcie. pięćset? Ja zapłaciłem sześćset tysięcy za pięć razy to. sześćset tysięcy, a zarobiłem siedemset ledwo. sto tysięcy tylko przebitki na tym. Ej, to jest dobra. <laughs> To jest, to jest nieopłacalne fest. Bardzo mała przebitka. Ja mam wrażenie, że ja więcej na sałacie zarabiałem już. Yy, dobra, dobra. No kupię te ziemniaki, żeby nie było. Kupmy ziemniaki.
Dzień dobry, witam. Ja bym chciał je kupić. No zakupimy, ale no to jest sto tysięcy tylko zarobku. No to bardzo, bardzo mały zarobek, jak na to, że tyle kasy wydajemy. I tak, jeszcze to. Chyba że mieliśmy jakiś... Chyba że coś jeszcze mieliśmy na farmie, ale to tego nie wiem. E, co to za typiarz w ogóle stoi? Siema. Co to jest? A, on palety sprzedaje, tak? Ty, on byłby w stanie sprzedać mi paletę potato? Za ile? Trzy miliony? Okej. Mo- może ma lepszą cenę. Może to faktycznie jest lepsza cena, jakby paletę, e, paleciaka takiego sprzedał. Dobra, bierzemy to e, i wezmę sobie jeszcze o to. Niech będzie, niech będzie. Weźmiemy sobie wheata, możliwe, że do jakiejś misji będzie nam potrzebny. No i wrzucamy sobie to tu i wracamy na naszą farmę. Musimy sprawdzić faktycznie, co jest nam potrzebne do tych ciastek, bo fabryka ciastek czeka. Też krówki dobrze byłoby ogarnąć jeszcze przy okazji, skoro już tutaj jedziemy i jesteśmy. No dobra, tutaj mamy jeszcze też jakieś mleko, ale to mleko nas mało obchodzi. Dobra, ja muszę teraz, czekajcie, pojedynczo, tak? Wszystkie krówki? Nie, mogę chyba po cztery bez psa ogarnąć. Siemano, ty, ty, ty i tamta mućka jeszcze jedna. Cztery na cztery. Wszystkie idźcie tutaj, bo mam osiem chyba krów tylko. Was mogę ostrzyc. I czekajcie, jak się, jak się szczygło. Dobra, tak się szczygło. Cyk i cyk. No halo, ty. A, bo ta nie ma stu procent. Dobra, nieważne. dziewięćdziesiąt sześć procent miała. Tu sobie odnieśmy. Zawsze coś, coś będzie do zrobienia. Okej. To się nam do misji chyba zalicza w ogóle, te, tak mi się wydaje. Dobra, to odrzucamy. Teraz tak, mleko, okej, nie mamy, nie mamy pełnego, co prawda, ale prawie pełne, więc tu będzie robota do zrobienia. I teraz tak. Ty, krówko, oddałaś mleko, ty oddałaś, więc wracaj, ty oddałaś, wracaj, trzystuprocentowe mleko. To moje ulubione, pyk. Jeszcze dwie, pyk. I jeszcze jedna, która właśnie tutaj przyszła. Także z mlekiem będzie wszystko chyba zrobione. Możliwe też, że właśnie misję jakąś wykonaliśmy. Fajnie by było.
Już mieć z głowy tę misję. Dorobić trochę tych e, dolarków na, na serwerze i się zająć tym, co, co ważne tutaj. Może sobie dokupić też jakiegoś boosta przy okazji. Czekajcie. Harvest Wool. O nie, to jest jeden na dwadzieścia pięć. No to tutaj to daleko będzie. Ale za mleko dostaliśmy dziesięć dolarków, więc fajnie. I czy coś jesteśmy w stanie zrobić? Kakao myślę, że, że będę w stanie też zrobić. Kakałko jesteśmy... Jest duża szansa na to kakao, że się uda wykonać. Czekajcie, jeszcze tak, napełnijmy tutaj wszystko, żeby były najedzone, żeby nie było żadnych problemów na pewno z ich jedzeniem. Okej, pyk. Dobra, tutaj mo- mogę zebrać jeszcze coś. No nie, no dwie to są takie, wiecie, no dwie to do tarcia chrzanu tak naprawdę. Do niczego to się nie nadaje. Jak mamy tylko dwie owieczki. Dobra, oddajemy to tu. I mogę też to uruchomić. Będziemy już mieli cztery takie toboły. Może to też się do czegoś przyda, nie? Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem. Wiem za to, że mleko na pewno nam się przyda, a mleko w tym momencie to już mamy prawie fulla w tej małej cysternie, więc też możemy to wywieźć. E, na przykład z rzeczy, które możemy jeszcze zrobić. Kupić większą cyste- cysternę, to jest fakt. I to jest akurat nie rzecz, którą faktycznie będzie można zrobić w niedługim czasie pewnie. A teraz tak, tutaj deposit liquid, wszystko depozytujemy, wrzucamy, deponujemy to tu. Ok, i wracamy na miejsce. No, cysterna mogłaby być faktycznie przydatna. To stare mleko, to, to nawet nie wiem, czy coś z nim zrobimy. Ono sobie niech leży, nie przeszkadza nam chyba w żadnym stopniu. A my sobie, o, podjedziemy tym tak i chyba też powinno działać wszystko. Dobra, brama do zamknięcia, chociaż psa już nie mamy, <laughs> niestety, to, to nic z tym nie zrobimy. Yy, dobra, bo myśmy zajechali samochodem, gdzieś z tej strony mieliśmy zobaczyć te ciastka. Z tego co widziałem, to faktycznie jest jakaś wytwórnia serów albo, albo coś takiego chyba z nowej pracy. Ale to nie wiem, nie wiem jak to działa. Teraz tak, co my dajemy tutaj? Jajka, dajemy też mleko zero na pięćdziesiąt, no to pięćdziesiąt dałbym radę tutaj zmieścić już. A faktycznie wheata musimy robić pięć tysięcy. Okej, to, to ja już wiem, że się muszę wrócić po to. Czyli jednak ten wheat będzie teraz robiony. Nie, nie mylić z weed. I dobra, to tak. Wrzućmy sobie to tu. Powiedzmy to i to niech sobie rośnie. To bardzo szybko może w ogóle rosnąć, nie? Nawet bardzo, bardzo szybko to będzie rosnąć.
Musimy, o, dobra, to chyba też możemy odstawić na ten moment. Poczęczo. Dobra, to chyba to powinno nam zostać, nie? To, to nie zniknie. Przynajmniej na to liczę, że to nie zniknie. Jedziemy po w sumie paletę wheata by siadło kupić. Hmm. No tylko mamy paleciaka? Żeby to odebrać jakoś tak realnie? Hmm. No chyba, że paleciaka jeszcze kupić wtedy. Bo faktycznie to by się przydało pale, pa, paletę wykupić. Ile pa, paleta wheata kosztuje? To tylko dwa tysiące pięćset sześćdziesiąt trzy, nie? No to jest gigatanie, to, to pa, do paleciaka trzeba wziąć. Czekajcie, my nie mamy paleciaka czasem? Chyba, ja mam wrażenie, żeśmy kupili paleciaka. Mamy paleciaka, o, dos-, dosłownie. To czekajcie, to... Bo ja muszę co, przyjechać paleciakiem? O kurczę, no tak, ja będę musiał przyjechać paleciakiem. Musimy tym przyjechać też chyba. Chyba że na to przyzwiemy paleciaka jakoś. Można tak zrobić? Chyba można było. Tylko nie wiem jak. Wydawało mi się, że ja mogę zabrać na ten pojazd paleciaka. Na pewno paletę możemy tutaj zapakować, ale, ale czy paleciak na to wejdzie? No może być ciężko chyba. <laughs> To trzeba będzie jednym i drugim chyba przyjechać. Na to wychodzi. Dobra. Czekajcie, bo paleciaka, z paleciaka wrzucimy na to. No dobra, to pa- paleciakiem jak tam podjedziemy, to już będzie sprawa załatwiona. Paleciak może tam zostać chyba nawet. Chociaż nie, no nie może, nie może. To ja tam po prostu podjadę chyba paleciakiem i wrócimy też paleciakiem jednocześnie. Ja pierdzielę, ale jest chyba pojazd, na który możemy pakować paleciaki i żeby z paleciakiem pojechać wtedy. Ewentualnie jakiś taki szybszy, lepszy paleciak. Ale to w sklepie trzeba będzie sprawdzić. Jest chyba coś takiego. O Jezu, jakie ceny. Patrzcie na to, deszcz zaczął padać i wszystkie ceny na czerwono praktycznie. Dobra, witam, dzień dobry. Ja przyjechałem po paletkę. Na szczęście też blisko mamy. To jest plus. I teraz tak, podjeżdżamy sobie pod to. Dajemy pick up, palet. A, i możemy jechać. Ty, no to, to spoko w sumie. Całkiem nieźle to działa, dobra. Myślałem, że gorzej z tym będzie. Aczkolwiek jakoś to całkiem dobrze rozwiązali.
No to jedziemy. To już nawet nie musimy tym drugim pojazdem jeździć, nie? To chyba po prostu nam paleciak wystarczy. To to nam jest niepotrzebne, to możemy zestorować faktycznie. Dobra, jedziemy paleciakiem i zaraz będzie sadzone. Wszystko. Sadzone? Nie, siane, siane. Ziemniaki posadzić możemy. A coś takiego? To, to inna, inna para kaloszy. Dobra, i gdzie ja to powinienem wyrzucić? To jest dobre pytanie. Bo ten sprzęt mi trochę tu przeszkadza na ten moment. Więc możemy go też... No chociaż nie, no. Zostawiamy go. Paleciak leci tu. Ten paleciak? Myślę, że, że tak można zrobić. Dobra, i to urządzenie też chowamy. A teraz sobie weźmiemy... Co? Gdzie jest? Tutaj jest traktor, więc traktorem musimy też podjechać. Dobra, kolejne jajka w ogóle trzeba pewnie zebrać. To tak wiecie, tu jest dużo, dużo pracy takiej dodatkowej jeszcze. Dobra, siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt dwa i siedemdziesiąt jeden na siedemdziesiąt dwa. No kurki, nieście się kurczę lepiej trochę. Bo tu już niewiele brakuje, żeby było full. Dobra, i teraz tak. I z tym powinienem tu podjechać nawet. Bo musimy podłączyć sobie siewnik. I zaraz właśnie ruszyć. Tylko tu mamy pięćdziesiąt na sześćset. No a najlepiej jak będziemy mieli jak najwięcej. No tylko to też będziemy dwieście pięćdziesiąt max naraz robić. To, to jest trochę mało. Dobra i no tak, no tu, tu już zdecydowanie pięćdziesiąt, tam jest... Czekajcie, tam jest ile? pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, a tu jest sto pięćdziesiąt chyba, no. Tak mi się wydaje, że tak to działa. Yy, dobra, weźmy rzeczy z palety i napełnijmy sobie to. No to te, teraz będziemy właśnie tak działać, bo będziemy to odbierać, zaraz napełniać, później znowu będziemy zbierać i próbujemy zrobić ciastek trochę. Nawet nie wiem ile jeszcze możemy napełnić. Dobra, ile mamy? sześćset na sześćset, idealnie. Dobra, i teraz tak. No tutaj się obróć, człowieku, no bądź mądry, obróć się w tym miejscu. Dobra, udało się. Teraz tu trzeba będzie zajechać przecież. Ej, dobra, bo tu już wyrosło w ogóle za ten czas. Dobra, to giga szybko rośnie. Ale będę zbierał dopiero jak mi wszystko urośnie faktycznie. Jak już będziemy mieli wszystko do dyspozycji, to wtedy się tym zajmiemy na poważnie. Zbieraniem.
Dobra, jeszcze tu, jeszcze tam. Nie, no to jeszcze deszcz jest teraz przecież, to, to na deszczu jeszcze szybciej wszystko rośnie, nie? Okej, ja nie wiem, jak ja zajechałem, że tu taką dziurę zostawiłem, ty, pomiędzy. No weź. Tu, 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 dobra, ideolo. I jeszcze jeden pasek. Jeszcze jeden pasek został, osiemnaście do wyrzucenia. Z tego co widzę. Dobra, mamy to. Yy, to tak, to, to musimy w teorii w sumie odłożyć. No to, to, to my będziemy więcej działać na tym polu, żeby wiecie, yy, żeby się zajmować pomiędzy, niż to będzie rosło, nie? Całą robotą. Dobra, sto, dwieście, dwieście pięćdziesiąt, okej. A, nie możemy już. O, okej, okej, tylko dwieście można było na... Czekajcie, dwieście? Nie mieliśmy dwieście pięćdziesiąt czasem? Może nie, może mamy faktycznie tylko dwieście. I tu jest stuwa, tu jest stuwa. Dobra, widzę, że nie macie miejsca już na jaja. Więc zabieramy je stąd. Rzucamy je gdzieś w drugi róg. Dobra, po siedemdziesiąt dwa jajka, akuratnie jajka to, to idą. Całkiem żwawo i nieźle, szybko. Dobra, zabrać to wszystko. I co dalej? Musimy wziąć equipment i gdzie my mamy taki duży, taki duży ten kombajn. Czekajcie, duży to jest ten? Spawn, level trzeci. No chyba tak, chyba to jest największy. Mi się wydaje, że ja kupiłem wszystkie największe przedmioty już do pracy. A, i on pomieści maksymalnie dwieście pięćdziesiąt, okej. Może już wiemy też, skąd się wzięła ta, ta cyfra, dwieście pięćdziesiąt akuratnie. Nie no, nie mówcie, że on dwa zbiera. Ty, to ja nie mam chyba najlepszego. Albo jestem ślepy po prostu. Czekajcie. Tu nie, tu nie, to też nie. A, tu jest, ta? Nie, no te, ten mam teraz. Ten J D siedemset. Nie no, musi być na trzy sloty jeszcze. Nie, nie ma nawet takiej opcji, że tylko na dwa jest. To by było bez sensu wtedy.
Dobra. Pozbierajmy co się da na ten moment. I później możemy ziemniaki chyba zasadzić już. Faktycznie. Dobra, i teraz tak, jedziemy sobie, żeby wszystko pozbierać, co się da. Tutaj jeszcze o jedno okrążenie musimy zrobić. Nawrotka. I za moment kolejne. Nie, no ty, no to może dwieście pięćdziesiąt jednak faktycznie. No to mi bardziej wygląda na dwieście pięćdziesiąt, ale... O, no dobra, dobra, zdecydowanie dwieście pięćdziesiąt, to już nawet nie ma, nie ma wątpliwości co do tego. Dobra, jeszcze jeden z tej strony i osiemnaście jeszcze z tamtej strony. No to ja to od razu zwożę i ten, i zostawiam. No w sumie nie możemy nawet zasiać teraz ziemniaków, musimy tego wheata robić. Bo już napełniliśmy siewnik cały. Oj, to prawda, prawda. Czekajcie, jak ja tu podjadę w to miejsce. Deposit dwieście pięćdziesiąt. Okej, mamy to. No to w kolejnym odcinku robimy ciastka. Dzisiaj przygotowania do, do ciastek. Pozbieraliśmy co się da, a już jutro chyba będą ciastka robione, na to wychodzi. Bo teraz musimy zrobić całą robotę jeszcze, wiecie, związaną właśnie z kultywacją tego miejsca. Musimy przejechać sobie właśnie dwa razy i dopiero zasadzić, czy zasiać i, i dopiero wtedy zebrać. Także to jest mnóstwo roboty jeszcze do wykonania. Tak samo wiem, że do misji mamy do zrobienia jeszcze właśnie te yy, kakao. Mamy do zebrania, więc też zbieramy. To i tak będę musiał na trzy razy zbierać, chyba żeby misję wykonać. No, ale później dzięki temu, wiecie, będzie jakiś boost z misji. Z tego sklepiku za, za specjalną walutę premium. Także to jest przynajmniej plus jakiś. No i co? Musimy sobie to zebrać. sto dziesięć już mamy. Tutaj chyba za dużo zebrać nie mogę. Dobra, sto trzydzieści jakoś i zostało tutaj jeszcze taki ostatni pasek do stu pięćdziesięciu prawdopodobnie. No tak, mamy sto pięćdziesiąt. Czekajcie, to kakao tam w sumie nie wieziemy. My tam musimy zawieźć mleko. Okej, to jest fakt. Czyli z tym zostajemy sobie z tej strony. A tam powinniśmy podejść i załatwić już e, te formalności z mlekiem. Dobra, w tym odcinku to było na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia. Elo i cześć, siemanko.